Dobra, drugi dzień. Wczoraj była noc. Nie mogliśmy tutaj za bardzo tego sfocić. Tutaj kolega wczoraj próbował to usunąć i sobie poparzył tylko ręce. Dzisiaj w końcu ktoś się pojawił i dealuje z tym. Najlepsze jest to, że dzisiaj chciałem zainteresować tym klub lokalny wędkarski i mnie zbyli. Yeah, hello, love. Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnej relacji. Długo nie nagrywałem, bo trochę chorowałem, troszeczkę czasu nie miałem. No a dzisiaj czuję się już odrobinkę lepiej. No i lecę sobie na rzekę popływać na kajaku, a skoro mam go tutaj już wyjętego, to sobie leciutkie modyfikacje wprowadzę. Bo tak, chcę usunąć te uchwyty. Są jakieś takie relingi porobione, to do niczego się nie nadaje. Zastąpię to takimi klamerkami, dzięki czemu jak sobie będę gdzieś pływał dalej, to tutaj po zapełnieniu schowka będę mógł sobie położyć jeszcze plecak i go fajnie przytroczyć. Także tutaj pójdą te klamerki. Z takich modyfikacji, jakie sobie porobiłem, to już sobie porobiłem uchwyty. Dokupiłem uchwyty. Teraz tak, to jest jeden, to jest drugi. Tutaj jest jeden, tutaj mam do telefonu. Drugi uchwyt sobie wykorzystuję do kamery. Tutaj będzie jeszcze uchwyt na wędkę jakąś. W przyszłości będzie też mocowanie echosondy mocowane do tych uchwytów, także jest ich w sumie 6 tutaj. Aha, użyłem sobie uchwyt też do linki kotwicznej. Dorobiłem sobie też tutaj, wymieniłem sobie na takie pęteleczki, dzięki czemu łatwiej mi jest operować kotwicą i spuszczać ją na dno. Dobra, tak. Tutaj do tego jest mocowana. Tak, do tego jest mocowana kotwica. I sobie tutaj z poziomu siodełka mogę ją regulować dalej głębiej i założyłem sobie ten uchwyt, który mi pozwala bardzo szybko jak gdyby odpowiednią długość linki utrzymać. Też wypina się łatwo, bo wystarczy ją pociągnąć.
Taka prosta i tania modyfikacja. Nawet to nie jest modyfikacja, to jest po prostu zamienienie uchwytów, ale naprawdę to fajnie będzie się wszystko tutaj sprawdzać. Nawet gdzieś przycumować, dowiązać coś. Tak jak mówię, tutaj będę miał szczypce przypięte, czy na przykład linkę od wiosła. To się wszystko przyda. Czekam na podusie jeszcze od krzesełka, bo jest no, troszeczkę za nisko jest dla mnie to krzesło. Po jakiejś tam godzinie pływania zaczynam już czuć taki dyskomfort w stopach. Po prostu mi stopy lekko drętwieją od tego. <clears throat> No dobra, idę się ogarniam, pakuję rzeczy i na rzekę lecę. Już na wodzie, szorujemy w górę rzeki. Założenia taktyczne na dzisiejszy dzień są takie, że po pierwsze wziąłem sobie dwie wędki, jedną na trupa, jedną na spinning. Chcę sobie połowić chwilę w dryfie. Druga sprawa jest taka, że chcę zobaczyć, jak wygląda sytuacja w górze rzeki, bo 2 dni temu zlokalizowaliśmy tam nielegalny zrzut oleju jakiegoś silnikowego do rzeki, ktoś spuszcza. Zgłaszaliśmy to do służb, służby miały lekko wyjebane. No na szczęście po 24 godzinach pojawił się tam ktoś z ochrony środowiska, jakiś koleżka z dziewuszką. Byłem tam wczoraj sprawdzić, jak to wygląda po 24 godzinach. No to były te dwie osoby, porozmawiałem z nimi chwilę. Powiedzieli, że ktoś ma tam przyjść to pozabezpieczać, żeby nie spływało to do rzeki. Potem byłem drugi raz o godzinie 20 w nocy sprawdzić. Stwierdziłem, że postaram się poinformować lokalny klub wędkarski na odcinku, bo ten olej jest rzucany na odcinku, który należy do Wakefield Angling Club.
Nic nie jest zabezpieczone.
No więc już się nie bawiłem w jakieś prywatne wiadomości, bo wiedziałem, że to raczej jakiegoś skutku nie odniesie, bo też znam trochę tych ludzi w tym klubie. Więc rzuciłem posta na grupę, że nielegalny zrzut, dałem pineskę. Pierwsze pytanie, Czy zgłaszaliśmy sprawę? No to napisałem, że tak, zgłaszaliśmy. Koleś mi napisał, że ta, na pewno. No to już taki lekko sfrustrowany zaproponowałem, że możemy się, bo on tam się tłumaczył, że jego bailiffowie przeszli całą długość rzeki, nie znaleźli żadnego zrzutu oleju. No to ja już powiedziałem, że spoko, możemy za pół godziny umówić się nad rzeczką, na moście, na Chantry Bridge i po prostu ich tam zaprowadzę. Efekt był taki, że zostałem zablokowany na grupie, a post został usunięty. Dodatkowo oprócz mnie został zablokowany Marek, którego mam znajomych, a no generalnie wszyscy spośród moich znajomych, którzy byli na tej grupie Wakefield Angling Club, zostali zablokowani. No i powiedzcie mi, jak ma być dobrze, kurwa, na świecie, jak nawet wędkarze mają wyjebane w takie rzeczy. No wychodzi na to, że ta ekologia cała dzisiaj się sprowadza do tego, żeby zapłacić zielony podatek, kupić elektryczny samochód, zamknąć się w 15-minutowym mieście i broń Boże nic nie robić. Ja mówię, o ile się przyzwyczaiłem do tej opieszałości służb, na które też szkoda płacić pieniędzy, to już jeśli wędkarze mają w to wyjebane, to naprawdę dobrze nie będzie. Także to nie tylko jest polska przypadłość, że wzorem zbiornika Dzierżno Duże można zarżnąć populację ryb. Jak widać, kraje zachodnie też nie mają zbyt dużego problemu z wypierdalaniem śmieci i różnego rodzaju syfu do wody. No cóż, szkoda. Ale no mam nadzieję, że coś tam się zmieniło od wczoraj, że przynajmniej dzisiaj rano może straż pożarna przyjechała i coś tam ruszyli. Dobra, zatrzymam się tutaj chwilkę, rzucę parę razy. Napłynę sobie. Jesteśmy na dnie. Jesteśmy kotwicą na dnie. Przynęty, gdzie ja mam przynęty? Gdzieś tutaj są przynęty. Teraz tylko zaczynamy od tej. Dzisiaj też wziąłem sobie dwie wędki ze sobą, żeby zobaczyć, jak będę sobie radził właśnie z dwoma kijami na pokładzie. Już się przyzwyczajam jak gdyby do większej ilości towaru. No naprawdę kajaczek ma tak małą powierzchnię, nie ma tej możliwości zbytnio zmiany pozycji, stawania.
Siedzi. W opadzie wziął. Wygląda na trochę większego. Ciężka ryba. A nie jest duży. Nie jest duży. Ale wariat. Taki kaczak. Pięknie ubarwiona ryba. I do wody. Ale ciepła woda jest. Masakra. Myślałem, że będzie chłodniejsza. No, jesteśmy na miejscu. Jak ciekło, tak cieknie. Nic nie jest zabezpieczone. Nie jest zebrany ten olej tutaj z tego, z ziemi, z brzegu. No po co? Po co się męczyć? No nic, nie jest to jakiś duży wyciek, niemniej cały czas cieknie coś. Nie wiadomo, czy to ktoś wylał tutaj z beczki, czy jest tam jakaś rura. Jakby nie było, powinno być zabezpieczone. Wiesz, Environment Agency jest skuteczne, jak łowisz gdzieś na łowisku komercyjnym i się oddalisz od wędek dalej niż 20 metrów, to ci wyjebią mandat za pozostawienie wędek bez nadzoru. To jest właśnie Environment Agency. A w momencie jak raportujesz kłusownictwo, tak jak tutaj na rzece właśnie parę razy raportowaliśmy, że w centrum miasta w sezonie zamkniętym łowią nielegalnie, to zero odzewu, zero reakcji. Na takie sytuacje jak tutaj też jest zero reakcji. Szkoda gadać. Aha. O, wypiął się. Nie był duży, ale wziął przy samym tym, zdemolował lekko gumę. Ładnie z dryfu wyszedł. Spływam teraz powolutku wzdłuż brzegu. Staram się płynąć na takiej wodzie około 2,5 metra. No i rzucam przed siebie. Płynę bez kotwicy.
Mam wiatr w plecy. Mnie trochę goni tutaj. Zaraz dopłynę do zakrętu. Przestanie mnie pchać. Muszę nauczyć się spać na tym kajaku. W sumie można tutaj trochę sobie rozłożyć ten, jak to jest. Gdzieś tutaj są te. O, tutaj jest tak. O, świadrenko teraz. To mi się podoba. Wypuścimy trochę go. O, coś się tam zadziało. Albo okoń uderzył. No, jest branie. Albo zaczep, albo jest branie. Zobaczymy. Puścił. Puścił.
Wziął, ale złapał obok kotwic. W ogóle kotwice się nie wbiły. Fuck. Ale się nie ukuł. Dobra, ciężka ryba była. Próbujemy jeszcze raz. Jeszcze raz go spuścimy. Ładnie go rozciął. Szkoda. Ładna, ciężka ryba. Zainteresowało spławiczkiem. Nie spławiczkiem, trupkiem. Przesuwa teraz elegancko. No zobaczymy, jak pójdzie w dół, to przytniemy. Ewidentnie jest branie. Damy mu czas. Mam małe kotwiczki. Tak, już idzie w dół. Już go topi. Już sobie popłynął do domciu. Oj, zostawił go. Chociaż nie, jest, już jest mój. Siedź! Może być trochę większa ryba. Zobaczymy. Ewidentnie jest ciężki. Obudził się teraz. Zaczyna wariować duży? Nie, nie jest jakoś duży. Standardowy. Ta wędka po prostu takie wrażenie robi, bo on nawet nie jest głęboko wpięty. Nie jest duży. Nie jest duży. Druga też płyciutko. Nie no, nie jest taki mały. Ładna. Pięknie ubarwiona ryba. Amator trupa. Puścimy jeszcze jednego.
Uff, zadzior tutaj. Nie wiem, czy pokazywałem. Najprostszy z najprostszych zestawów. Typowy zestaw używany w Polsce do żywca. Tylko zamiast żywca daję trupa. Gdzieś mam, szczerze powiedziawszy, w tym roku żywiec jest mega skuteczny na kalder, bo widzę, bardzo dużo wędkarzy łowi i ma bardzo dobre wyniki na żywca. Ale nie wiem, mnie od tej metody odrzuca po prostu. Jak byłem tam, no parę ładnych lat temu łowiłem żywcem. Nigdy nie byłem jakimś fanem łowienia na żywca. Chyba drugie branie mam, ale nie jestem pewien. Dziwnie, bo spławik spływał z nurtem i teraz wróci. Nie, branie jest, na 100% jest branie. Nie. Cholera. Dziwna akcja. Spławik się mega dziwnie zachowywał, naprawdę. No wydawało mi się, albo tam jest jakiś nurt wsteczny i go tak przesunęło. Ode mnie tyle, zwijam się do domu. Mam nadzieję, że relacja się podobała. Fajnie, że udało się coś złowić. Szkoda, że służby zawiodły jak zwykle, co było do przewidzenia. No i co? Zachęcam do polubienia filmu, do subskrypcji kanału i mam nadzieję, że widzimy się na następnej relacji. Cześć!